Tak,
Dzisiaj mordercą jest gościu o niku...
O.
O niku...
O.
Bot?
Ale honorem się też. Ja
Ty, Łukasz. Łukasz.
No mów.
Światło ci łapie zza pleców, bo całą twarz masz ciemną. Spójrz, Julka, za siebie.
Nie! Nie!
O Boże!
Kaufland, jakie ładne tam.
No,
No zobacz za siebie. No spójrz za siebie.
no, mam dwa, no mam Kaufland, dwa Kauflandy obok siebie.
Ja mam jeden.
Autentycznie.
Szybko jakiś hak, bo dopóki to ma...
Dobra.
<gasps> A kurde, już biorą jakie kampery jedne, tylko do haków.
No bo ja mam 7 haków do zniszczenia, mam takie daily, rytam, no.
Ja muszę jeszcze jednego zniszczyć ogólnie.
O, mam jednego swojego.
Jaka ona przemiła. Ryj tam, no.
Zawsze i wszędzie, co nie?
Zawsze jest taka miła.
Idzie głąb.
Idzie?
Właśnie, Julka, zawsze jesteś taka miła dla nas.
No dlatego mnie lubicie.
No tak.
No.
Już idzie do mnie.
No, co to?
A ja mam w pierdzie, bo już zrobiłem hak.
O kurwa.
Trafił cię?
Gdzie?
Leżysz? Weź nie, weź przestań.
Nie.
To niedobrze.
Piwnicy mnie się.
Yes, I good.
Piwnica, kolego.
No. Hello, ziomek.
No cześć.
No.
Skoncentruję.
Kapili.
3 dni później.
Rozstawia przede mną trapa pewnie? Ta, rozstawia.
Okej.
Rozstawia.
Niszczy.
No i rozstawia.
Robicie generatory? Czy dalej haki i ten?
I idzie na...
Ja haki robię, ale mogę przyjść tam do ciebie zaraz po co?
No co za idiota.
Po ciebie. Z kimś.
Ło, kurczę, wiedziałem.
Z Jaś. Idę po ciebie.
Wiem.
Idę, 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 może zdążę.
Jak się uleczę...
Gdzie jesteś?
Do mnie biegnie, do mnie.
Gdzie ty jesteś? Tu byłeś przed chwilą.
O Jezus, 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 Jezus Maria.
Ja rozwalę mu to gówno.
Może se szybką, to bym se nagram, może 1000 punktów zdobędę.
A w dupie cię.
Jest w piwnicy głąb.
Ej, chodź tu.
Jest, przeszukuję szafki.
Kto jest w kukurydzy? Przy haku.
Ja.
To chodź, chodź, uleczysz mnie.
On jest przy mnie cały czas.
No.
O, chodź, no chodź.
O Boże, laguje mnie.
Przeszukuję szafki.
No.
Proszę na górę.
Ziomek! Odsuń się, chodź tu.
Idę.
Jeszcze dalej chodź.
Już idę, mamo.
Kam przy domu.
No stój.
To idź.
Gdzie tam chamie uciekaj, zostaw cię.
Nie wracaj.
Wyrzuć mnie. <laughs> Nie możesz mnie wyrzucić.
A, o,
Zgadnijcie, ile punktów mam.
Nie no, zostań.
Punktów zdobyłem.
O co chodzi?
O kurde. 1500 punktów mam.
Ja mówię, żeby został.
Oni mnie nie chcą tutaj.
1600.
Och,
Tylko
Jak nie chcemy
szalejesz.
Julia mnie tutaj chce.
cię zostać.
<laughs>
Ogólnie to poszedł.
O kurczę!
Kurde, jaka to jest generator.
Ej, jeden generator, nieskończony, no bitch please. Ej, nie mów, że on za mną biegnie.
Możesz ratować Julkę, on biegnie za nią.
On biegnie za nią? Za nią?
Za nią.
Fajnie moją...
Zgubił cię już.
Zgubił?
Może apteczka będzie szybko się po...
Ale się świetnie bawisz, Julka, widzę.
Łukasz też generator.
O, kolejny turbox.
Ćwiczę sobie palce teraz, nie?
Jak świetnie.
<laughs>
A kiedy akurat turboxy mi nie są potrzebne, to...
Okej.
Wojtek, wiesz, o co chodzi, widzę.
Wiem.
Wojtek.
Wiem.
Kurczę, no! Gdzie jest ten generator?
Nieraz ten temat przerabiałem.
Ej, turboxy macie.
Uważajcie, on ma no one escape, nie? Więc uważajcie na to, nie?
Już za mną biegnie?
Na trójce, dwie minuty macie, nie?
Gdzieś, no przeczekajcie gdzieś.
To ma te trójki?
Jak on za mną biegnie?
Nie.
No patrz jaki...
On ma tylko ten...
Dobra.
Ja <laughs> nie muszę robić.
Wojtek nie ma włączone, no Wojtek nie ma włączonej kamerki i Bleifox to oni najwyraźniej jak śmierć wyglądają. Nie chcą się pokazać.
No. Ja nagrywam, więc nie mogę, bo mnie będzie obciążać.
<clears throat> Słucham.
Masz.
No, ale kurde, zapomniałam zmienić killerów.
Julka,
O Boże, Boże, Bożenko.
Boże, killera, Survivor.
Julka, jak tak przed chwilą patrzyła w tą kamerę, to tak zmarnowana wygląda i tak myślała, z kim ja gadam.
No, oho!
Ciebie iść. Idę cię uratować, nie?
Nie ma piwnicy w
Ja chciałem zniszczyć hak, ale nie zdążyłem, nie?
A, to ona ciebie łapie.
Hit. No to hit, tak?
Nie, bo powiem wam, na telefonie patrzę i co tam u Dia się dzieje w tle. <laughs>
Akurat przy mnie musiałeś?
Ryj, się zginąłem.
Trzeba było kręcić.
Malowana lala.
Dobra, twoja wina to jest, nie?
Słuchaj, ktoś disco polo jeszcze?
Nie, nigdy.
Iron Grasp dwójka albo jedynka.
<laughs>
Ale zniszczyłem jak hak, na który szedł z tobą.
A drugi to co? To kto go zniszczy, no?
No ja miałam tam niszczyć, ale oczywiście przyszła do mnie.
No. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mamy gena.
Ostatni będą... Ci, którzy przeżyli, zginą.
No, macie kręć taki smart, nie? O, szkoda w ogóle. Dobra, na kampie to wszystko.
Róbcie geny, ja tu mam już jeden do połowy zrobiony sam.
Czas na tak jeszcze ktoś.
Ja drugiego haka robię, bo oczywiście nie wzięłam tego Jake'a, tylko czarną.
A ja trzeciego.
Mam nadzieję, że mi zaliczy to.
Dlaczego nie ma minigierek?
Dobra, drugi zrobiony.
Dawać 150. Okej, hak rozwalony na górce.
Ja, wiesz co?
Co ma?
Ale kto zakłada lobby? Morderca, czyli on ma do dupy.
Bierze mnie do piwnicy.
Wyniesie cię.
Kurczę no.
Iron Grasp. Może jesteś w pobliżu.
No jestem w pobliżu.
O. To dobranoc ci powiem tylko tyle.
<gasps> Chwila, chwila, chwila.
Aktualizacja czego?
Nie.
Nie położyła cię.
Chodź, idzie do góry.
Doniosł. No coś ty stoi przede mną, ale nie idzie. Czekaj do góry. Nie, na pewno.
Nie, ona będzie krążyć, bo to jest 19 rank.
Nie, nie, nie ratuj się, daj nam czasu. Śnieg.
No teraz mi to mówisz? Jak ona kampi, no to mam.
<laughs>
No, trzy razy mu. Dzięki. O ty szmato.
Co jest? Ona jest... A, dobra, to ja idę jej pomóc.
Nie, wróciła się do piwnicy.
Ale nie zdążysz.
Wróciła się. Kurczę.
Możesz ty, no to...
No, przede mną siedzi cały.
Ta kamperka nie umie grać.
No i tak widok mam
Nie umie.
Jak...
<laughs>
Masz tuna.
Gdzie jesteś, Dio?
Czy...
No właśnie, wróciła mnie, suka jebana.
No ja w to nie wierzę. Jedna osoba ginie, drugą już kładzie.
Ktoś do mnie mówił coś?
Ja pytam się, czy coś po prawej stronie oglądasz.
Zaryzykuj, wpuść kobietę, niech ci poukłada. <laughs>
Nie, nie, nie. <laughs> Jeszcze by coś znalazła.
Skam. Śmiało uciekaj.
Okej. Jakby nie była taką pipą, to bym chętnie bym ci pomógł, ale...
Jest nade mną cały czas. Śmiało otwieraj.
Już otwieram.
Dia pokazuje, gdzie killer ta.
Julia, co się nic nie odzywasz?
No trudno.
Bo nie wiem, o co chodzi, nie widzę w ogóle paska startu.
Ale tutaj porobiła.
Wirusy.
Ty, ale ja na jednym na przykład monitorze też nie mam w ogóle paska startu czy coś, tylko muszę to przeciągać, to bez sensu, no.
Ale w ogóle, no kiedyś mi się pokazywało, teraz mi się nie pokazuje, nie wiem, o co chodzi.
To wirusy.
No.
To dużo pornosów.
Przesunięcie, Up Survive. Już drugie.
To jest pies.
I w końcu mam 4 perki. W końcu.
<laughs> O kurwa, jakiś... Nie, też mi się pojebało z głowy.
Dobra.
Jest piłą, nie?
Mam turboxa.
Ty, Hixi, dopiero to zauważyłeś? <laughs>
<laughs> Nie, no już od dłuższego czasu już właśnie.
Masz toolboxa, to napierdalaj, nie?
Mam. Ile?
Oho, to już mnie zobaczył, już mnie zobaczył.
To się niech tobą zajmie, a ja no to...
Zobaczyła, to jest Anna z banana.
Albo i nie.
A ty, czekaj, przypomnij Hixi, ty skąd jesteś?
Okej.
O jara.
Nie wiem czy...
<laughs> Nie no, z tego.
Bo Wojtek za dużo pornosów.
Ale możesz sobie wygoglować.
<laughs>
<laughs> Ej, spadaj.
<laughs> O, a to dlatego ten, jak patrzę na Jolkę, to jakbym ją znał.
Obsta.
<laughs>
Mi się wydaje, że oni grają razem, wiesz?
Chciałbyś.
Może jakby był łysy?
<laughs> Nie, to tylko też taką czapeczkę.
Ten turbox jest piękny.
No co jest? Ale mi laguje. Nie, trzeci raz otwieram skrzynkę i nie mogę jej otworzyć.
Bo może nie jest dla ciebie.
Może nie umiesz.
Właśnie.
Jakaś ślepa ona była, przeszła obok mnie dwa razy i mnie nie widziała, nie?
Już trzeci hak robię.
To Julka?
No bo też żółta latarka.
Ale uważajcie na tego... Na tą starą Belindę uważajcie, bo mi się wydaje, że oni są razem grają.
Mhm.
Laguje strasznie.
Laguje?
Bardzo, bardzo.
Mini. A to wyłącz kamerę.
No.
Wyłącz kamerę na Skype'ie.
<laughs> Ten znowu.
Dobra.
Grę wyłącza, nie.
Skoro tak mówisz.
O, dobrze, grę wyłącz lepiej niż kamerę.
O, chyba do mnie biegnie.
No właśnie, no i dobra. Macie taki internet, kurde.
Jest i... I ja mam się.
O kurczę! O kurczę! Jak mnie dotknąłeś? Wytłumacz mi to, stary. Jak naucz? A miałem apteczkę.
Włącz tą kamerę.
Dobra, jakby co, dwa haki mam ujebane, nie?
Ej, może by ktoś mi pomógł?
Dobra, mamy dwa haki ujebane jakby co.
Może mi ktoś by pomógł?
A gdzie jesteś?
Czym?
Jestem w szopie killera.
Jestem w budynku.
<laughs>
Jestem w budynku.
To chodź do szopy.
No szopy?
Bo ja robię tak, tu jest też ten. No chodź do mnie.
Ale ma pierdzie. Więc jak zginę, to niech go ktoś weźmie.
Dobra, ryj, idę po ciebie.
Dobra.
Kurwa, goni mnie.
Jaka miła. Dobra, rej, idę.
Ona zawsze jest miła, zawsze i wszędzie.
To poszłam.
Zamknij japę.
O kur...
Kurwa, położyła mnie.
Chodź tu, chodź tu.
Ulecz mi. No.
Gracie?
Kuźwa, to dobrze, że ja się nie włączę, bo ja nie ogolony to jestem chuj.
Dobra, dawaj, ładny jesteś.
Ej, no włącz tą kamerę, no.
Kto?
Co to odwalasz, kobieto?
No.
Czekaj, bo mnie tu...
Ej, Ulka.
No czekaj, czekaj, no na co ja mam poczekać?
Ale czemu?
Ale nie, Filip, co to masz z kamerą?
Przecież powiedzieli, że mi laguje, tak?
<laughs>
Filip, co to masz z kamerą? Masz jakąś dziwną jakość ogólnie, wiesz?
Słucham.
Tak jakbyś, kurde... Ostatnio miałeś ładniejszą kamerę. O to chodzi, nie? Teraz masz jakąś dziwną.
Pewnie drugą stronę telefonu ma.
Gdzie tu?
Nie, no jak mam, teraz mam przednią.
No bo...
A tą tylnią jakbyś włączył?
No a weź włącz tylnią.
To masz szybkiego iPhone'a.
Tylną włącz, tylną. Normalną.
No teraz mam tylną.
Co ustaw.
Tylnią? Czekaj, bo na razie masz jeszcze, kurde, jakoś 240p.
Teraz masz tylną? No. Masz przednią, co ty?
No teraz mam tylną, no. Nie widać mnie? Ja nie wiem, co ja widzę, no.
Masz tylną.
A few moments later.
O, chyba że jak ktoś więcej mówi, to wtedy jest
No nie wierzę w to.
Ja robię w środku budynku, generator jakby co.
więcej.
Rubon, ona tu, on tu chodzi.
Zaraz wracam.
Okej. No to oni czekali.
Kurde no.
Czemu nie poczekaliście ze mną? Ej, ziomki.
Co jest, piesku? Ja byłam z tobą o 19:00, co chcesz?
O kurczę, uważaj, uważaj, nie, nie, nie! Ej, on cię nie zauważył.
Jest na górce.
Dobra.
Aha, bo tu bramy nikt nie otworzył. Nie, się wkurzyłam teraz, bo miałam takie lagi.
Tak, na pewno.
On czy leczy w ogóle?
Ty, ona na mnie...
Nie, ale pytała się, dlaczego poszedłem tutaj śmiech.
No podnieś mnie!
Tak, na pewno się pytałem.
No ci mówię poważnie, no kurde, no.
No Timi!
Pytałaś się?
Алло, алло.
Kurde, ty.
Алло.
Timek!
Ratuję sytuację.
Jak możesz, to chodźcie do mnie, bo to jest brama prawie otwarta.
Алло.
Julia Dąbrowska, zgłoś się.
Cześć, cześć, Romeo, Romero, Romero, <laughs> Raymond.
А, слышно?
Julia Dąbrowska.
Слышно мне? Слышно мне?
Słyszymy, słyszymy.
Julia.
Otwórz pierwszą bramę, jakby masz mnie ponosić.
Julia.
A co to ja do TeamSpeaka zachodził, ale to nie może pobrać grupу.
Kurczę.
To jest ten kolega wasz taki, Polakiem, tak?
Ja польський, український kurwa.
Tak.
No, no to rozumiem, o co chodzi.
To ja
Dawno cię nie było, Raymond.
Tak, ja zachodzę do
Dałem mu wszystkie haki, nie?
Dobra, no jeżeli was znajdzie, to ja wam gwarantuję, że będzie przy was kampił.
No pewnie chyba tak.
No.
Mój chyba trzeci. O.
Myślałem, że jakieś memento będzie, czy coś. Okej.
Tak, odrodziłem trzy haki od razu.
Co za ciul. Ale dobra, masz tego perka na wykrywanie, kiedy jest przy tobie?
Też widzę, też widzę. Nie, nie mam.
O kurczę, ja mam go, całe szczęście.
Ja niszczę wszystkie haki, tylko jak...
Idź rób, ktoś obok mnie przeszedł, jeśli ktoś z nas, to niech robi generator, a ja do niego dołączę.
Robię haki tyle, ile dam.
Miało się nie hak.
No.
Kom jest.
Sprawdzam, czy gdzieś tu nie ma haku, aby nie było. Dobra, to jest generator, nie ma haku.
O kurczę.
Dobra, zgubiłem go już.
Hak, dobra.
Schrzaniłem. O, ktoś ten? Dobra, to jeśli ktoś ten, to ja idę to robić hak, ten.
Niszczę kolejny hak. Idzie drugi na moim koncie.
Kurczę, nie wziąłem turboxa, mogę go wziąć.
Dwa haki zrobiłem.
A, jest. Ja drugi robię.
Zrobię może trzy haki.
Chyba drugi zrobiony. Już mam trzeciego.
Kurczę, a było tak blisko.
Dobra, jeden hak jest prawie na 100%.
Ratujcie Batkę. Ratujcie Batkę.
Nie, nie ratuję go. Nie, nie ratuję tych, których nie lubię i mi się nie chce, więc sorry.
Jestem bardzo daleko.
Dokończyłem ten, co masz prawie na 100%, nie?
Tak? Dobra, okej.
To już jest czwarty, czekaj, czwarty. Widzę już piąty, idę do piątego.
Ja już miałem toolboxa, skończymy się. Bleifox, wiesz, że przez to zginiesz, że go ratowałeś?
Nie kracz. Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Dobra.
Kurde! Tu, idź, tu, tu. Jest, udało się.
O, widzę zniszczony hak, ale widzę kolejny hak. Jeszcze kolejny hak.
Kurczę no! A byłem tak blisko. A co ty myślałeś? To koleś.
Kolejny hak poszedł się.
A ja uciekam.
To już przy samym przejściu jest. To się leczy obok mnie, niedaleko. O, widzę kolejny hak. Puszczony?
Jak go ominąłem! Jak go ominąłem!
Nie, nie ma, nie jest puszczony. Puszczam kolejny hak.
A few moments later.
O, cześć.
Okej.
Ten biega. To nie biega sobie ludzie.
Tam dwa są na prawie 100%.
Chyba już dokończył gościu.
Aha.
Wezmę drugą apteczkę.
W budynku jest chyba. Tak, u góry jest. Szukuję szafki.
Sorry.
No nie zdążyłem, przeszukuję szafki u góry.
Zamyśliłem się.
A ty możesz szybko biegać, a ja nie. Kurczę.
No.
Podpisałeś na mnie wyrok. A.
Dlatego miałem piwnicę.
Dobra. O, kolejna skrzynka. O nie, nie, nie.
No i zaraz przy bramach.
On jest przy bramach będzie?
Na pewno. Ja robię na dole
To jedę otworzę.
Jedna otwarta.
generator.
To ja...
Ja na dole robię jakby co jeszcze na generator.
Słyszę, idę do ciebie.
A gdzie on jest? Gdzie ten generator? Okrążyłem chyba cały dom.
Na dole.
Dobra, robię skrzynkę, sobie znajdę jeszcze.
Dobra, powiem tak. On ma tylko jeden perk Monster Shrine na drugim levelu. Dobra. Na razie nie gram.
Latarkę brać?
Aha, no dobrze. Bo ta się pytała, Kamila. Tak? Kamila ona ma?
Która?
Nie dotknął mnie.
Bleifox.
Co?
No.